Chciałem wspomnieć, chciałem je pokazać. Teraz w zasadzie myślałem jeszcze nad tym, żeby... Ale to chyba byłby już, nie wiem, wymagałoby zdecydowanie za dużo samozaparcia. Musiałbym poświęcić trochę więcej czasu, żeby pokazać wam wszystkie bronie ulepszone oraz te, które pojawiały się po ulepszeniu innych broni. Raczej nie jestem zdecydowany na to. Raczej wątpię, czy ktokolwiek by chciał to zobaczyć. Myślę, że raczej chcielibyście odkryć więcej broni sami, własnym przemysłu. Coś mówiłeś? Tak. I jeszcze chyba zapomniałem pokazać wam ogólne podsumowanie. Ogólne podsumowanie dotyczące używania celności wszystkich broni, jakimi posługiwałem się podczas całej serii Zagrajmy. Tak jak widzicie, musicie wnosić poprawkę na grawitację. Tak, czyli to podsumowanie pokażę wam pod sam koniec, jeszcze tylko figurki, czyli spotykamy się w bibliotece. W porządku, jesteśmy w bibliotece, zobaczmy. Naprawdę coś mnie ciekawi. No też mam 12 akt, a mam więcej rozdziałów z oceną S, czyli myślę, że jednak akt jest tylko 12. Niech i tak będzie. Dobra, teraz spoglądamy figurki, naszą kolekcję, której brakuje dwóch. Dobra, te dwie pozostawiam wam do odkrycia. No, krótko sobie poglądajmy wszystko, czemu nie? Chris w jego normalnym stroju. Nasz bohater i wybawca od plagi. Sheva, nasza partnerka, u której inteligencji, no w sumie to nie jej wina, tylko niedobrego komputera. Możemy także figurki tak przybliżać, oddalać. Okej, nie przypominam sobie tej odzywki. Oddalanie, zbliżenie. Jak to w figurkach bywa. Oglądamy z każdej strony. Josh, czyli nasz spec komputerowy.
Zastanawiam się, czemu nie był pokazany z bronią, tak jak było to podczas pierwszego spotkania z jego oddziałem. Ale cóż. Haker. Ten komputer przypomina nieco kalkulatora z Tacticsów. Ha. Jill po praniu mózgu. Być może przedostatnia figurka to właśnie Jill. Nie mam pojęcia. Nasza Jill w tym kostiumiku. Figurki przyznam, że są bardzo szczegółowe. Jak widzicie, nawet są zadrapania oraz wszystkie żyły, jakie spowodowało to urządzenie. A, jestem zła. Zastanawiam się, do czego to służy. Może te wszystkie sztuki walki, jakie prezentowała podczas spotkania z Weskerem oraz z nią, może właśnie, nie wiem, Wesker podłączał ją jak do Matrixa i w 5 sekund mogła się nauczyć wszystkich chwytów. Ha. Kto wie, kto wie. Wesker, nasz nieodżałowany w pierwszej części towarzysz i w zasadzie szef. No a w piątej części zbir oraz, jeśli ktoś już oglądał końcowe odcinki, trup. Naprawdę kapitalnie się prezentuje w tym płaszczyku oraz okularach. Płaszczyk, okulary, choć nie wiem jak bardzo oklepane, domyślam się, że bardzo, to nadal spełniają swoją rolę w 100%. Choć pewnie i bez nich Wesker by wyglądał bedesowo. Oh yeah. <laughs> Dobra. Excela, biedna marionetka w rękach Weskera. Ups, nie żeby było, żeby znowu jakieś szowinistyczne myśli. Jak można chodzić w takich butach? Aha, rany. To najbardziej wyluzowana postać w całej grze. Jest ubrana jak na jakąś imprezę. Ha.
Tak, Irving. Buciki oczywiście ze skóry jakiegoś, nie wiem, albo węża, albo krokodyla. Haha, welcome. No, nawet Spencer doczekał się swojej figurki. Chociaż widzieliśmy go raptem tylko ze wspomnień Weskera. Ciekawe, czemu potrzebne mu są dwa identyczne monitory. No, nie wnikam, nie jestem doktorem. Deshaunt. Czyli to ta osoba, która nas wiozła na spotkanie z Ndesu. Dave. I kompletnie go nie kojarzę. Wybacz, Dave. Kojarzę tylko grę, która zawiera twoje imię. Captain Kirk from Enterprise. Nie, nie. No. Oczywiście pilot śmigłowca, który niestety rozbił się. Reinhard, czyli nasz bezbożnik, który nie płacił na Radio Maryja. W zasadzie miałem kiedyś kropka w kropkę taką samą kamizelkę, jaką ma na sobie. A tutaj zaczynają się wrogowie. Majini z kwiatkiem w ustach. To wydaje mi się nieco komiczne. Trochę uważam, że nieco przesadzono pod tym względem. To coś w rodzaju, nie wiem, tej szczęki Predatora, no ale o wiele większej. No nie wiem, to mi po prostu tak kompletnie nie pasuje. Rozumiem, że to pasożyt i ma nie pasować, ponieważ jest pasożytem, no ale jednak... No, dobra. Może za dużo drugiej części Blade'a się naoglądałem, gdzie bardzo zgrabnie ta jadaczka otwierała się tym zmodyfikowanym wampirom, czy cokolwiek to było w drugiej części. Majini ze szpadlem, oczywiście biały Majini, konsekwencja tych wszystkich oskarżeń o rasizm. Kolejny Majini. Majini hydraulik.
Majini kusznik. Całkiem niezłe kusze mieli. Co są kusze powtarzalne. Trzy bełty, całkiem nieźle. W ogóle są nieco... Nie, to chyba kusze dalekiego zasięgu. Chociaż stylizacja jest jakby z kuszy myśliwskiej, a kusze myśliwskie były o wiele mniejsze oraz miały mniejszą donośność, ale chyba większą celność, z tego co pamiętam. Cefalo. Teraz możemy podziwiać z bezpiecznej odległości i możemy zauważyć, jakim cudem nas mogły ranić, a mianowicie za pomocą tych kolców, czyli to coś w rodzaju takiej wielkiej liszki. Tutaj mamy odnóża. Tutaj, nie wiem, ogon, czy to jest głowa? Raczej nie powiedziałbym, że to jest głowa, no ale całkiem nieźle wyglądający stwór czy mutacja. Podżegacz. You are the one.